Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Brouli, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Gothica 3. Także oczywiście kontynuujemy misję dla Geldern. Zobaczymy, co można jeszcze wykonać. O, pójdziemy do tamtego typka. Do tego orka. Nemrok.
Gdzie ty leziesz,
Kim jesteś?
Jestem Nemrok. Zajmuję się potrzebami szamanów. Traktuj ich z należnym szacunkiem, jeśli nie chcesz posmakować mego ostrza. Mam nadzieję, że dobrze się rozumiemy.
Ale się przestraszyłem!
Przysyła mnie Xardas. Mam się dowiedzieć, jak wam idzie poszukiwanie boskich artefaktów.
Czyżby? To oczywiste, że nadzór nad wykopaliskami sprawują szamani.
Oczywiście. Co to za świątynia?
Te sale kryją kwaterę główną najwyższych szamańskich dygnitarzy. Nasz przywódca Grog rządzi stąd prastarym miastem alchemików, Geldern.
Chcę się zaciągnąć na służbę szamanów.
Możesz dowieść swych zdolności w okolicznych a może wolisz wojaczki? W takim wypadku lepiej dołącz do najemników. Szamani przyjmują ludzi cieszących się dobrą reputacją w mieście.
A jakie potrzeby?
Pozyskujemy dla nich złoto, siarkę, artefakty i róż. Kopalnie muszą być produktywne. Oto moje zadanie.
Chcę dla ciebie pracować.
Zwykle nie zlecam morom nic bardziej skomplikowanego niż Chyba jednak będę mieć zadanie. Potrzebuję nowego posłańca.
Co miałbym robić?
To proste. Idziesz w moim imieniu do kopalni, dowiadujesz się o losach brakującego urobku i mi go dostarczasz. A jeśli kopalnie nie są produktywne, to naprawdę nic.
No dobrze.
Więc zamknij mordę i bierz się do roboty.
O ty gnoju!
Co?
Od dawna czekam na 50 złotych samorodków z północnych. Przynieś mi... Nie...
Dobra, także pójdziemy... A! Poczekajcie.
Za mało.
Dobra, także idziemy do północnej kopalni złota i przyniesiemy mu to, co on chce. Czekajcie, tu jest chyba północne wejście, tak, dobra. A kopalnia była gdzieś, gdzieś, gdzieś. O kurde, cholera wie. Ale dobra, damy radę. O nie, gobliny cholerne. Czy oni nie rozumieją, że padają na ciosa? A, kolejni.
Nie, teraz więcej życia im zabieram. Ponieważ mam więcej prastarej wiedzy, a im więcej prastarej wiedzy, tym więcej życia zabieramy. I tu jest właśnie ta kopalnia, o którą chodzi. Przynajmniej tak mi się wydaje. A, ale ścinki lekkie. Cholera jasna. O, pełzacz. Żadna przeszkoda dla mnie. O cholera, ty co? Nie nudzi ci się? <laughs> Okej, i mamy tą kopalnię złota. Żyła złota, żyła, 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 żyła. Dobra, idziemy dalej. O kuźwa, ale ciemno. Walniemy sobie światełko, jak mamy. Mamy. A. No świetnie, teraz możemy użyć miksturki many szybko. Pięknie i możemy lecieć dalej. Ha, pełzacz. Pełzacze. Pamiętam, jak na początku miałem z nimi problemy, nie wiem, czy pamiętacie tą jaskinię w Reddock. Tak z jednym pełzaczem męczyłem się z 5 minut. A teraz 4 pełzacze, kilka sekund. Cholery jedne. O! I widzicie, mamy już 28 reputacji w Reddock. O! Kamienna tabliczka, yeah! Prastara wiedza 10. Pięknie. Okej, zobaczymy, co tutaj możemy zdobyć. Poczekajcie. Pokopiemy, zobaczymy, czy to coś da. O, wydobyte dwa złote samorodek, dwa złote samorodek.
Nic tu nie, nic tu nie ma.
Okej, także będziemy kopać. Po kolei. Tylko skąd ja mu 50 wyczasnę? Chyba nie wiem. O, tam jest kolejne przejście, jak widać. To zaraz zobaczymy, co tam się znajduje. Okej, już mamy 6 sztuk. 5 mu oddaliśmy. Dobra, wyciągnę sobie lepiej pochodnie. Yeah. Pochodnią lepiej widać. Tu nic ciekawego, dobra. Nie, pomyłka. Myślałem, że tu jest przejście, a okazało się, że nie. No trudno, dobra. Oj, tam, nie, tam byliśmy. Ale mamy poranne roski. Je zabierzemy. Mogą się przydać oczywiście. Fajnie.
Dobra, kolejny. Za nami jeszcze jedno złoże jest, także dobra. Poczekajcie, ile już tego mamy w ogóle? 10 sztuk, tak? Dobra. Może pójdziemy jeszcze do tamtego szamana. Zobaczymy. Może on będzie miał jeszcze. Ale 50? Skąd ja mu 50 wytrzasnę? Wow. Będzie ciężko. Poczekajcie, zobaczę zaraz dziennik misji. Tak. Co z kopalni złota? Co on zrobił z kopalni złota? Aha.
Nie ma tu nic ciekawego.
Nie ma tu nic ciekawego. Dobra, ao! Rosa poranna, to mi się może przydać. <laughs> Okej. Dobra, wyłazimy stąd. Zapiszemy, żeby potem nie powtarzać. Tu. Oj! O kuźwa! Skąd on się tutaj wziął? A, gin! Prastara bestio. <laughs> Prastara bestio, ale ja to nazwałem. Wow. Dobra. Tu raczej nie powinno... Już nic ciekawego nie będzie. Dobra, także wracamy się. Oddamy mu te... To, co zdobyliśmy. I udamy się do kopalni siarki. Na południu już chyba. O, magiczny korzeń. Bierzemy. O, tu kolejny był. Jak widzicie, co z roślinek zabieram, to tylko coś, z czego można zrobić miksturki many. Niczego innego nie tykam. O, tu mamy rosę poranną, bierzemy. Pi, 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 pi. Poczekajcie. A, idziemy do tego typka, oddać mu.
O!
Za mało. Potrzebuję 50. Przynieś mi je.
Z dupy ci wezmę.
Czego ci potrzeba?
Telenie z północnej kopalni miały mi... Idź je.
Ale ty jesteś w ogóle...
Proszę.
Głuchy jesteś, mówiłem wyraźnie. 30.
<laughs> Dobra, chyba mnie nie lubisz. Tak samo jak ja ciebie. Dobra, kupimy troszkę od tego szamana. Tej siarki, te samorodki.
Nie chcemy tu Lepiej sobie idź.
A, nie od ciebie, dobra. Od tego. No, siarkę masz, także świetnie. Na manę nic raczej. O, sprzedamy mu coś. Widać, że lubi mój złom. On tego pragnie. O, to też możemy sprzedać. No i pięknie. Poczekajcie, dobrze, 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 dobrze. No i handlujemy. Okej. Dobra, pójdziemy teraz na tą kopalnię na południu, aby wziąć tą siarkę. Tylko gdzie to się znajduje? Bo już nie pamiętam. Aha, ogry. Fajnie. Dobra, zabijemy. Oj, szybko miksturka many. Ha! O! Dobra, jeden nie żyje. No i pięknie się udało. Dobra. Szukamy tej jaskini. O, tam chyba widać. O, poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie. Tak, to chyba jest jaskinia. Chyba. Pewnie, że jaskinia, dobra. Także udało się ją znaleźć. O, tutaj jest jakaś skrzynia. Weźmiemy tylko to i miksturę wytrzymałości. Chociaż i tak tego nie używam. Także bez znaczenia, czy to weźmiemy, czy nie. Ale na wszelki wypadek. I okej, tu... O, jeszcze żyła złota. Fajnie. Się przestraszyłem! Och, cholerny golem. Tak, tak, tak. Ile do kolejnego poziomu mi brakuje? Już niebawem, kolejny poziomek. Także super. O, tu już jest siarka. Aha, tak jak mówiłem.
Dobra, wybaczcie, muszę na chwilkę wyciszyć, ponieważ mój pokój zostaje O, dobra, już. Ponieważ był odkurzacz. <laughs> I byście słyszeli tylko takie i TP. Dobra, nieważne. O, może mi... Ja myślałem, że kilkakrotnie można kopać w tym samym miejscu, ale nie, dobra.
Nie ma tu nic więcej.
O, poranne roski, świetnie. Roska, roska i roska. Świetnie. I tu kolejne. Świetnie. Ile mamy już w ogóle tej Oj, tam jakieś kopacze są. Przynajmniej widzę jednego. Ziomala. A ty co, chłopie?
Czego tu szukasz? Za czym tak kopiesz?
Cholera!
Czego szukasz?
Artefaktów, szaleńcze! Czegoż innego? Odczep się.
Jesteś...
I co z tego? Uważaj, jeśli choć włos spadnie mi z głowy, o wszystkim Jest przy tym asasynem i potężnym kupcem w Geldern.
Jaki włos, człowieku? Ty jesteś łysy! <laughs> Nie no, to jest w ogóle wyczepiaste.
Nie
Koleś jest łysy, a on do mnie mówi, że jeżeli włos spadnie mu z głowy, no to jest po prostu <laughs> śmieszne.
Twój brat to mi...
Widzę, że miałeś. No to wiesz, co się stanie. Nie zawracaj mi głowy!
Tylko że ja mu skopałem dupę temu twojemu braciszkowi. Dobra, zapisałem w razie czego. I teraz skopiemy mu dupę za to, że mnie wkurza. A ja sobie nie pozwolę.
Schowaj broń! Mnie!
Tak, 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 ładnie. Nożyk. A, nic ciekawego nie masz, dobra. Ale mamy tutaj kolejne złoża. Złoża na przykład. Niam, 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 złota. To kolejne dwa. O, tu kolejne widać.
Następnym razem poślę cię do piachu.
Aha, dobra, fajnie, też się cieszę. Też cię lubię. Okej, poranne rozki bierzemy. Yeah. Pyk, pyk, pyk. No i dobra, i możemy stąd wyjść. O, tu jeszcze kolejne. Kolejna żyła. Żyła, żyła. Tylko to nie jest taka kopalnia siarki, taka prawdziwa. To jest jakaś, nie wiem. A, wejdziemy wszystko już. Co będziemy sobie żałować. No i dobra, i możemy stąd wyjść już. Już raczej nic ciekawego nie znajdziemy. Coś tam było. Coś tam zauważyłem, poczekajcie. Nie wiem, co to było, nie zwróciłem uwagi. A, żyła siarki.
Nic tu nie ma.
A, no tak. Już nieważne. Chodziło o to. Dobra, także lecimy dalej. Zobaczymy, poszukamy jakiejś innej kopalni. Może coś tam ciekawego będzie. Tu, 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 tu. Dobra, teraz pójdziemy na drugą stronę. Może tam coś będzie. Wydaje mi się, że będzie, o ile pamiętam. Zaraz się o tym przekonamy. O, zębacze, dobra, omijamy. Tu nic ciekawego nie ma. No niestety, musimy iść dalej. Tak, tak, tak. Oj, coś tu musi być. Jaszczurka. A. Myślałem, że to jest jakaś kopalnia kolejna. Ale niestety nie. Zębacz! O, padł na ciosa. Dobra, tutaj zapiszę w razie czego.